Czeka nas druga Grecja, Armagedon, upadek, budżet nie wytrzyma, nie zbilansuje się, będzie gigantyczny deficyt i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, prawda?
Wszyscy są zdziwieni tak naprawdę tą sytuacją.
No właśnie, ja myślę, że po prostu skutecznie przede wszystkim odbieramy te pieniądze różnym karuzelom VAT-owskim, mafiom paliwowym i innym aferalnym przekrętom. To jest bardzo widoczne, to uszczelnienie systemu podatkowego, ono daje bardzo pozytywne efekty.
Jaka to jest skala?
No, skala jest niesłychana, niespotykana za rządów Platformy i PSL-u, bo wzrost za pierwszy kwartał takich dochodów z VAT-u no, sięgał kilkudziesięciu procent, był wyższy o kilkadziesiąt procent, a to mówiło się o 40%. Oczywiście on pewno w skali roku będzie nieco niższy, ale na pewno będzie znaczący. Wzrost dochodów z CIT-u był o 15% wyższy. No praktycznie ze wszystkich źródeł, ze wszystkich rodzajów dochodów budżetu one rosły. No i przede wszystkim za pierwszy kwartał mamy wzrost polskiego PKB, czyli wzrost gospodarczy jest na poziomie 4%. To jest jeden z lepszych, najlepszych wyników w Europie. Rumunia ma 5,7%, ale tak poza tym to te kraje, które nas uczą praworządności, gospodarki, wzorców zachowań, mają te wzrosty raptem na poziomie 0,5%, 1%, no 1,5% to już jest całkiem dobry wynik w tych bogatych przecież krajach strefy euro. A więc widać, że my zaczynamy być bardzo groźnym konkurentem dla tych starych krajów Unii. Dlatego one się tak denerwują, dlatego pan prezydent Francji Macron nam tu wygraża, prawda, i straszy nas, a niektórzy marzą o tym, żeby nam odebrać jakieś środki finansowe unijne, choć to jest przecież wbrew traktatom, porozumieniom, zasadom. Bo my zaczynamy nie tylko doganiać, ale w pewnych aspektach zaczynamy prawie że deptać po piętach tym, którzy byli uprzywilejowani w Europie do tej pory. To jest nasz eksport, to jest nasz poziom pomocy dla polskiej rodziny. To jest doświadczenie, które no, naprawdę jest fantastycznie pozytywne, jeśli chodzi o program Rodzina.